Nigdy na jajach nie zawiązywałem wstążki, naprawdę.
Dzień dobry. W programie Na Gazetkach witają Państwa Jan Bolanowski.
I Robert Szulc.
Zapraszamy.
Yy, Janku, nie wiem, czy wiesz, ale wynaleziono recepty na długowieczność. Yy, spójrz, to jest na tablecie wyjątkowo, yy, nie na gazetce. Yy, gazetka z Kauflandu i środek na długowieczność. Granaty.
Ale takie odłamkowe?
Nie, za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, owoce do jedzenia. Myślę, że w czasie wojny nie byłby to środek na długowieczność, tylko wręcz przeciwnie po prostu. Mm, absolutny rozrywkowy, tak.
Rozrywkowy byłby to środek.
Ale mamy czas pokoju, więc środek na długowieczność. Jedzmy granatę, granaty po prostu na zdrowie.
A w Biedronce propozycja na Wigilię. Taką może niezbyt tradycyjnie polską, bo snack gyros. dwadzieścia pięć procent taniej za złoty siedemdziesiąt dziewięć. Zobacz, Robert. Tak prawie jak pieróg wygląda, więc się nadaje, nie?
No właśnie. A mówi się, że Polska nie jest tolerancyjnym krajem, broń Boże.
Nie, przynajmniej w Biedronce jesteśmy bardzo tolerancyjni kulinarnie, bo na przykład propozycja do kompotu z owoców. Liczi. Złoty piętnaście za sto gramów.
No i prawie wygląda jak śliwka taka węgierka mała, prawda?
Proszę. Ale chyba jeszcze dalej poszedł Lidl, jeśli chodzi o przełamywanie konwenansów bożonarodzeniowych, bo jest jajko. Jajko.
Na Boże, na Boże Narodzenie jajko?
Kinder na Boże Narodzenie jajko niespodzianka. Z Mikołajem, zobacz. Za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć jest maxi, więc to takie pewnie strusie jajo. Ekstra duże.
No to są jakieś jaja Wielkanoc.
A poza tym pod choinką to jest taki mało praktyczny prezent, bo nie wiem, czy próbowałeś kiedyś zawiązać wstążkę na takim jajowatym kształcie. Znaczy ona się zawsze ześlizgnie.
Nig- nigdy na jajach nie zawiązywałem wstążki, naprawdę.
I tego się trzymajmy.
Wszyscy wiedzą, że czasy retro wracają ze zdwojoną siłą i wiedzą to też sieci handlowe. I tak zobacz, Janku, w Biedronce po prostu adaptery, gramofony na winylowe płyty. Ty pamiętasz, czym były winylowe płyty?
Ja pamiętam, pamiętam. Pamiętam też, że kiedyś wszystkie ko-
Jak przez mgłę, on pamięta. I zobacz, są adaptery w dwóch wersjach kolorystycznych. Jest czarny i jest taki turkusik morski. No i po prostu winyle za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
I one są takie, widzę, w walizeczce, że to jest taki Walkman.
W walizeczce, tak, ale no musisz wyjąć płytę, bo jak płyta leży, to zobacz, ona wykracza poza granicę tej walizeczki.
Tak przenosisz na... No tak, ale możesz na przykład przyjść do kogoś z zestawem płyt i z walizeczką.
Oczywiście, masz dwie walizeczki. W jednej masz gramofon, a w drugiej masz płyty. Natomiast w Lidlu też jest gramofon i tu już jest, jest troszeczkę inny, bo tu jest taki bardziej studyjny, jest droższy, bo za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale też bardziej taki designerski, bym powiedział.
No widzę, taki wykończony w drewnie.
Tak, wykończony w drewnie, tu ma zamykaną taką gablotę na płytę, więc ten kurz nie opada, wiesz, jest lepsza jakość.
Ale tu już nie masz rączki, nie masz walizeczki, już nie możesz zanieść do gości, już musisz gości zaprosić.
No nie masz.
Nie możesz się wprosić z gramofonem, tylko
No, no tak, oczywiście, ale możesz im pokazać, zobacz, drewniany taki, niektórzy będą się pytać, czy to jest płyta gazowa taka wmontowana, bo to zobacz, czarne takie.
trochę, albo też deskę do krojenia bambusową przypominam.
Właśnie.
Ale drewno jest troszeczkę inne i tu ma, przy, widzisz, pokrętło volume z gałą musi być wzmacniacz, prawda?
No, jasne.
Ładne takie głośniczki czarne, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych albo sto pięćdziesiąt dziewięć, no to, to jest wybór e, dla Państwa.
Święta to też taki wyjątkowy czas w roku, że można umyć głowę. I z tej okazji w Biedronce wszystkie szampony o trzydzieści procent taniej. Zobacz, Robert. Schauma, yy, Nivea, Head and Shoulders, Syoss, no po prostu do wyboru, do koloru. Za pięć pięćdziesiąt dziewięć dla pań i dla panów, czerwona, czarna, no po prostu.
Dwa w jednym?
Są, no Head and Shoulders oczywiście dwa w jednym.
No, oczywiście.
Tak jest. I Nivea też proszę, yy, dwa w jednym, Diamond Volume, czyli masz diamentową wielkość.
Przyda mi się.
Ile karatów tam masz na głowie?
Naprawdę. dwadzieścia cztery tylko. Świąteczny nastrój świątecznym nastrojem, ale liczy się wygoda i z tego założenia wychodzi Biedronka. Yy, spójrz, Janku, jest nader wygodna oferta dresowa.
No bo przecież święta spędzamy w domu. No to z rodziną.
Ever, Everlast to taka firma chyba też bokserska troszeczkę, taka no męska bardzo, ale jest też wersja dla pań.
No bo czasem są napięcia przy wigilijnym stole, więc to...
Rozumiem, ale w wygodnym dresie to po prostu nie ma żadnych napięć. Nic się tam nie napina, wszystko się tak ładnie, elastycznie rozchodzi.
To też praktyczny strój, jak tak już drugiego dnia świąt wszystkie paski i po prostu...
Zobacz, jak tu ładnie. Tu nie ma żadnych pasków, wszystko jest na gumce, to po prostu nie trzeba niczego popuszczać.
Dokładnie. Nie. No chyba że ma ktoś dres z trzema paskami, no to wtedy...
Albo wiązany na taką tasiemkę, no to sobie zawiąże po prostu mniej, mu zostanie tych, tych.
Takie.
Ale to nie tylko, proszę Państwa, tam dresem człowiek żyje, bo jest tutaj też coś dla eleganckich pań. Jest mała czarna i to jest zestaw odzieży projektowanej przez studentki A S P w Łodzi. To jest już efekt czwartej edycji konkursu. Biedronka ma takie designerskie właśnie ciuchy i wygląda to całkiem ładnie.
A w Lidlu trochę inna odsłona świątecznej mody, mianowicie koronkowa bielizna. Coś na te długie, świąteczne noce, prawda?
Gorące, a nie zimowe.
Jest po prostu cała rozkładówka, same zdjęcia i tak, body za trzydzieści trzy złote, pas do pończoch za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jest też inny system, pończochy samonośne za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Biustonosz koronkowy z miękkimi miseczkami, ale też push-up. Są też majtki za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i pamiętasz, Robert, jak się cieszyliśmy, że już wiemy, co to są majtki typu hipster.
Tak.
Że już damska bielizna nie ma po prostu przed nami tajemnic.
Żadnych tajemnic.
A tu niestety są majtki typu figi, to wiemy, lub panty. Ja nie mam pojęcia, co to są majtki typu panty. Wiesz, Robert?
Majtki typu majtki po prostu.
No tak z angielskiego patrząc chyba tak. No więc jest tu jakaś zagadkowa ta bielizna w Lidlu, ale ceny naprawdę fantastyczne.
W jednym z ostatnich naszych programów wieściliśmy ponurą taką wizję świąt. Otóż jedna z sieci wtedy oferowała karpia żywego na miesiąc przed świętami. I to było...
Hardkorowe.
Ale na szczęście Kaufland poszedł na rękę po prostu wszystkim amatorom czystości. I Kaufland będzie miał e, ofertę, proszę Państwa, coś na ostatnią chwilę po prostu. Last minute, e, ale tak, ale e, to pozwoli być fresh, e, wykąpanym i tak dalej, bo kto chce kupić karpia, to po prostu dwudziestego trzeciego grudnia przychodzi i tam jest karp żywy z polskich hodowli.
Karp last minute.
I my wszyscy mamy nadzieję, że Państwo również przystąpicie do świąt właśnie świeży, wypachnieni, z umytymi włosami, z karpiem kupionym na ostatnią chwilę, a nie tam trzymanym i męczonym przez dwa tygodnie. Żegnają Państwa Robert Szulc.
Jan Bolanowski, dziękujemy.